Witam serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj zestaw za sześćdziesiąt złotych. Gwiezdna kasa leżała na półce ostatnia, więc wzięłam, bo to taki był dosyć pewniak ostatnio dla mnie. Do tego zdrapkowy cash, wielka czarna perła, Happy siedem siedem i portfel zielonych. Trzymajcie kciuki, żeby coś tu się zwróciło. Byłoby miło, nie powiem, z takiego wkładu. Numer osiemnaście. I tutaj szukam czternaście, trzydzieści sześć, siedemnaście i osiemnaście. Kupowałam zdrapki, stała przede mną pani i powiedziała, że trafiła w zdrapce wow pięćset złotych. Czyli znowu w moim punkcie była taka paczka z pięćsetką. Dlatego nie kupowałam, bo chciałam tą zdrapkę. Lubię wow, ale no jak powiedziała, że trafiła coś takiego, no to już stwierdziłam, że w tej paczce nic fajnego nie zostało, ale dobrze wiedzieć, że w moim miejscu powtarzają takie wygrane. Myślałam, że już takiej paczki tutaj nie dostarczą. A jednak kolejna pięćsetka była. Fajnie, super. cztery dziewiętnaście. Pani akurat wymieniała sobie na gotówkę. Także super. Ja uważam mój punkt w ogóle za szczęśliwy. Takie tam dosyć szczęśliwe paczki przywożą, dosyć fajne wygrane. Tylko jeszcze je trafić. W tym Crazy osiem była ta, mm, pan trafił trzysta. Także no, warto czasami się skusić i kupić całą paczkę. Tak właśnie się zastanawiam na trzecią rocznicę kanału, czy nie wydrapać jakąś paczkę. Tylko nie wiem jeszcze jaką. I trzydzieści cztery, czyli tutaj nie ma nic. No bo właśnie w pojedynczych sztukach ciężko coś trafić, a w takiej całej paczce coś tam musi być. Tylko jeszcze trafić na dobrą. Happy siedem siedem, numer trzydzieści siedem, dwanaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć i dziewiętnaście. W bonusie podkowa dająca od razu dwadzieścia pięć złotych i jeszcze symbol uśmiechu wygrywa. Jest czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem i dwadzieścia siedem, czternaście, trzydzieści sześć, czterdzieści trzy, czterdzieści osiem i trzydzieści dwa. W bonusie jabłuszko.
B P. Piąteczki się nie spisały. No to teraz te dwie dziesiątki z numerem siódmym wielka czarna perła. I tutaj dolarek albo pierścionek. Jak mnie zaczął swędzić nos, może na wygraną, a może na złość. Będę zła. <laughs> I tutaj szukamy. Jest podkowa, zegar, tulipan, narty, winogronko, wisienki, biedronka, korona, trofeum. Kolejne to muszka, róża, auto, naszyjnik, gwiazda, słońce, prezent, perfumy, bransoletka, a ja chcę pierścionek i klucz. No to tutaj też nic. Ciężko ostatnio coś trafić, naprawdę. Numer dwadzieścia jeden, zdrapkowy cash. Tutaj już mogę oddalić, żeby było widoczne. Tak właściwie w pośpiechu te zdrapki brałam. Nie zastanawiałam się tylko, co tam mi tylko w oko wpadło. trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, czterdzieści jeden, trzydzieści dziewięć, czterdzieści siedem, plik albo worek. A jej pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć, dwanaście, jedenaście, dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa, szesnaście i dwadzieścia trzy. Pięćdziesiątek nie mam wcale, trzydzieści cztery nie mam, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści osiem i osiemnaście i ostatni rządek dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia siedem i worek. A worek mnoży. Dwukrotność. O matko, jak mnie swędzi nos. Um, worek mnoży. Co mnożymy? Dyszkę, czyli będzie dwadzieścia złotych B B. No to fajnie. To nos mnie swędział na tą wygraną. Nie wiem, czy tu kiedyś miałam worek. <laughs> Nie pamiętam. dwadzieścia złotych jest. I teraz gwiazda odcinka, Gwiezdna kasa, ostatnia sztuka leżąca z numerem drugim.
Czy tutaj coś dołoży? Podkowa, serce albo napis dwadzieścia pięć lat. Serduszko chciałabym znaleźć. A jest parasol, kwiatek, zamek, łódź, trefl, pszczoła, kolczyki, planeta, śliwka i worek. Teraz burger, klaps, kompas, ciastka, luneta, dzwonek, jabłuszko, gitara, cytryna, nuta. Symbole się kończą. A gdzie te wygrane? No gdzie? Balon, szalik, bęben, mikrofon, klucz. Ostatnie dwa, aparat i maska. Wygrywającego symbolu nie ma. Czy uratuje bonus? Nie uratował, jest arbuz. Czyli niepotrzebnie tą ostatnią sztukę brałam. Ale przy tych drogich zdrapkach emocji nie brakuje. Także z mojego dzisiejszego zestawu wygrywa tylko zdrapkowy cash, dając dwadzieścia złotych, bo worek mnoży tą dyszkę. Chyba że coś zgubiłam, ale chyba nie. Dobra, później sprawdzę. Pięknie Wam dziękuję za obecność. Życzę udanego, fajnego dnia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!